Yeah, what's up, my bros? Dzisiaj sobie zagramy w Fortnite'a.
Prawie wylałem.
E, e, z- <laughs> e, dobra, zobaczycie w filmie, jaki będzie rozpierdziel, jeśli chodzi o rozmowy, więc so, so what? Peace. <laughs>
Leży jeden. <laughs>
Kurde, ale my jesteśmy rozpierdzieleni.
My nigdy w życiu, dawaj.
No chłopie, nie przeklinaj. Dobra, ta akcja pierwsza była do dupy.
Dobra, dobra.
Zamknij mordę.
Fullbox?
Ale leży. Śmieć. <laughs> Ja pierdzielę zamknij.
Nie palę, nie przy... O, bo, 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 jakie ja tu?
Ej, pomóż.
Bo mnie stary wyrzucił z domu.
No, <laughs> no ty geju. No śmieć, gra to Semga, ty to czaisz, jakim on jest gejem i lubi gło- mocno w dół. <laughs>
Miejsca intymne, nikt nie może dotykać ich. To jest teraz, to jest intymne pięćdziesiąt point.
Ale śmie... Nice. Ej, kurde, ja go tak ubiłem, ja mu dałem sto.
O, ty g...
Koleżko. Ej, koleżko!
Koleżanko, dawaj dupę!
Ej, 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 bo on mnie prawie zabił.
Ale ja mam white'a przez jakiegoś Stewarda.
Dostał, dostał, dostał. Spierdziela.
No ucieka!
Weź.
A D H D moment, czekaj. Ej, leci coś, leci coś!
Lecę na niego, mu na matkę dokładniej. Trzy, trzydzieści.
White! White mu dałem, on miał sto kewa jak coś, gangster. Kolejny leci! Kolejny ma pięćdziesiąt, czemu oni mają kewa? O ty cholipko pier...
Bo ostatnio dodali tu lotnię, nie wiem czemu. To z tego korzystam.
On ma, ale go, ich zamknąłem w puszce jakiego starą. Ale on jest w swoim fullboxie jak coś. O, o, te.
Dobra, bo ja to będę... Bo ja to będę dłużej montował niż to nagrywaliśmy, widzowie, więc so, so what. Peace.